Drodzy Państwo, witam serdecznie w nowej serii Postaw na Milion. To już ósma seria. Za chwilę się rozpocznie, zjeżdżają się dźwiękowcy, operatorzy. Niedługo wejdzie widownia. Pierwsze gry, pierwsze emocje, mam nadzieję wielkie wygrane. Ja już dotarłem do Krakowa elegancko, jak dżentelmen.
Kulisy programu Postaw na Milion.
Zaczynamy? Już? O! Pan producent przyniósł jedzenie dla prowadzącego. Legendarny producent, wiele programów telewizyjnych w Polsce. Proszę też, mamy świetny catering. Najświeższe owoce morza. Ja później po programie. Ciepłe, ciepłe.
Idę po ketchup.
Legendarny stylista. Groźny. O, proszę spojrzeć na to oczy. On wtedy nie, on teraz nie myśli o mnie pozytywnie.
Wcale się mnie nie boi.
Adaś, to z której strony, żeby...
No ten, który był kiedyś uroczy, a teraz już jest inny niestety.
Mikrofonik.
Jeżeli pani magister się zgodzi oczywiście.
Oczywiście.
Masz się z nim troszeczkę.
Brzydko to masz.
Brzydko, wiesz co, bo jakoś to w innej kolejności robiliśmy, nie?
Tak, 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 tak.
Loluś, jeszcze pół minuty.
Sekunda, sekunda. Bo teraz może znowu naciągnięte, ale...
Wiesz co, ja nie wiem, to Mariusz to widzi, bo ja mam wrażenie, że tam coś wystaje.
Nie, to...
No, nie, nie, jest, jest okej?
Nie, teraz nic nie wystaje.
Proszę o ciszę.
Yeah. Za chwileczkę rozpoczynamy kolejną grę w nowej serii Postaw na Milion. Ostatnie poprawki. Czyni je Ewa, którą Państwo już znają. Od niedawna magister sztuki. Gratulujemy, Ewo. Gratuluję Ci cała Polska i ja. Ale zanim kolejna gra, kolejne emocje, mam nadzieję kolejna wygrana, zobaczcie wygrane z poprzedniej serii Postaw na Milion. Tu, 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 tu.
Jesteście w niebie, wygraliście pięćdziesiąt tysięcy złotych. Wygraliście dwadzieścia pięć tysięcy
Tak wygrywali uczestnicy siódmej serii Postaw na Milion. Bardzo jestem ciekaw, jak będą wyglądały emocje, jak będą wyglądały gry, jak będą wyglądały wygrane, mam nadzieję, w ósmym sezonie. A tymczasem zobaczmy i poznajmy graczy z dzisiejszego odcinka.
Przyjechaliśmy z centrum Polski, z Łodzi, z pięknego, malowniczego miasta.
Ja jestem w zasadzie zajmuję się księgowością.
A brat?
A jestem żołnierzem zawodowym w, w lotnictwie. Do niedawna jeszcze zajmowałem się obsługą statków powietrznych F szesnaście. Teraz przeniosłem się na inne stanowisko i pomagam pilotom w um, szykowaniu się do lotu. Ubieram pilotów, naprawiam sprzęt, rozbieram pilotów, tak dziwnie to brzmi, rozbieram pilotów po, po wylocie, po lotach i ogólnie pomagam w uczestniczeniu im w odprawach, takie rzeczy.
Kurczę, fajnie mi tu jest z wami na dole. Nie możemy zagrać tutaj jednej gry?
Ja wolę być na górze.
Jak możemy, Jak, mo, jak możemy...
Ale dwuznacznie to zabrzmiało.
Kłamalibyśmy, gdybyśmy nie liczyli na to, że coś uda nam się wygrać, żeby zrealizować jakieś swoje cele i marzenia.
Proszę o ciszę. Dobra, rozstawiamy się panowie. Jeszcze, jeszcze dwa kroki do tyłu. Dziewczyny, dziewczyny.
Niestety, mówię niestety, ponieważ mój kolega niedawno uległ wypadkowi i chciałbym też mu pomóc w jakiś sposób finansowo, jeśli uda się wygrać jakąś większą kwotę pieniędzy.
Przyjechaliśmy z małej miejscowości koło Rybnika, Stanowice.
Czyli co? Dobrze. Zostajemy?
Zostaję z tobą? Ja nie zostaję na początku.
Dawid, zostajesz. Łączą nas więzy rodzinne.
Może to jest dobry znak, nie?
Dawaj. Ale że co? Przyjechał z nami mój ojciec, dziadek dzieciaków. Myślę, że będzie kibicował. Stresuje się być może tak samo jak my.
To jest nasz Wierny kibic.
wierny kibic. Bo samą obecnością szczęście przynosi, nie?
Tak jest.
Rozpoczynamy grę w Postaw na Milion. Bądźcie z nami, oglądajcie nas, czekamy na was.